Three, two, one.
Przechodząc do 2014 roku, naukowiec biomedyczny wynalazł pierwsze na świecie urządzenie świetlne terahercowe. Jak wspomniałam, w 2014 roku pierwsze urządzenie terahercowe zostało pomyślnie wyprodukowane. Początkowo koszt tego urządzenia wynosił 412 tysięcy dolarów. Kontynuując ten sukces, w 2017 roku firma wprowadziła na rynek urządzenie terahercowe drugiej generacji, które stanowiło postęp technologiczny, a cena została dostosowana, aby była bardziej przystępna. W 2019 roku zostało wprowadzone urządzenie terahercowe trzeciej generacji. Łączyło ze sobą fale ciepła i światła i wprowadzało nową koncepcję urządzeń terapeutycznych skoncentrowanych na terapii całego ciała. W 2021 roku firma wprowadziła urządzenie czwartej generacji, które prezentowało technologię i nadal prezentuje 3 w jednym, łącząc technologię teraherców, technologię kwantową i technologię optycznego kwarcu. W 2024 roku zostało wprowadzone na rynek urządzenie piątej generacji, tak zwane nasze Premium Plus. Aby jeszcze podkreślić wiarygodność i skuteczność tych produktów, warto zauważyć, że zostały one poddane rygorystycznym testom, a konkretnie 62 raporty z badań klinicznych zostały wydane przez Pekiński Instytut Badań Technologii Chemicznej. Tutaj mamy między innymi raporty z badań długości fal terahercowej.
One, two, three.